Witam, ja jestem piotross7, a to jest dzisiaj zagramy w Lemony Snicket. I tak, kontynuujemy od tamtego momentu. Chodź tu, mały piździarzu, jak chcecie zabić. Na przykład. Dobra, giń. Tu coś do worka trzeba wsadzić, nie? Jezu, do worka, do oko. Jaszczurka, pięknie. I od razu ciebie tutaj, chodź tu, gadzie. Oko.
The reptile retriever's full.
Jezu. Już. Jeszcze trzy. Tu będą dwa, jak dobrze pamiętam. Trzeci ucieknie tam. Tyle, taki lekki spoiler. Chodź tu. Ej, nie. Jeszcze jeden. Ech, ułóżmy to, może to właśnie o to chodzi.
That's the last one. Looks like we'll need to head down into that tunnel to get it.
I tak, poprzednio graliśmy. To był kaszel? To bardziej na śmiech mi wyglądało, ale dobra, jak ktoś woli kaszel, niech będzie, że to kaszel, no, ale... Nie dalej. Ile oków!
Ouch!
I szczur. I zajebiście, że mam nieskończoną ilość.
The chips are down for Count Olaf, and it certainly looks like he stepped in one. He's headed for the last roundup, whatever that might mean.
Nieskończoność Jezu. Nieskończoną ilość tych jajek i w ogóle sporo amunicji, bo pewnie jak znam mnie, to...
Ew, a rat!
Dobra, widzę.
Ow!
Co trochę bym musiał pograć. Dobra, jest Q.
Q is for quagmire, which here means a mess that is easy to get stuck in and virtually impossible to get out of.
There's still some reptiles on the loose.
Jeszcze gumę. Dobra. Chyba starczy do końca serii.
Jest. Spoko.
A rat! I really don't like those things.
Dobra, dobra. Jeszcze tu ich chyba będzie sporo. Albo i nie. Dobra, wchodzimy. Tu ładnie. Ej, ładnie tu. Szczerze? Mógłbym w takim czymś mieszkać.
That takes care of all the reptiles. Let's see if Uncle Monty's back yet.
Not so fast. Where do you think you're going?
Kim teraz? Klausem na bank. Safety. Co kamieniami rzucasz? Z buta chcesz? Dawaj pszczoły, dobra. Zawsze myślałem, że to miało takie dziwne. Chociaż... Dobra, nieważne, whatever. Masz z chrzanu, a później gumy, tak? Co tu? Pusto? Czemu tu jest pusto? Nie chcę.
You did it, Klaus!
Dzięki, Violetko. Cebula. Zajebiście. Serduszko się przyda, dobra. Jedno. Drugie. A. Mógłbym w takim czymś mieszkać. Pewnie bardziej, bo...
Deeply saddens me to inform you that while the Baudelaire children were attending to the escaped reptiles and the bald man, Count Olaf was attending to Uncle Monty, which in this case means ending his life.
Well, thank you for coming so fast, Mr. Pope. The incredibly deadly viper bit him quite effectively, poisoning him all to heck.
The Baudelaire children knew right away that the incredibly deadly viper could never have done such a thing. They knew that the incredibly deadly viper is one of the least deadly and most friendly creatures in the animal kingdom. But how could they prove it?
Oh, man. This was such a good character.
Unbelievable! What you said about the snake is true. That means Mr. Stefano must be... Where'd he go? Cheer up, children. I have excellent news. I found a new guardian to take care of you. Gather all your things and come along when you're ready.
And so the children met their new guardian, Aunt Josephine, who lived in a very old and creaky house, perilously perched on the edge of a cliff that looked out over the huge inky blob of Lake Lachrymose. One might think that she was very brave to live in a house like hers, but this is not true. Aunt Josephine was terrified of just about everything you can think to be afraid of, and quite a few things you would never think to be afraid of. The children, on the other hand, were only afraid of one thing. They were afraid of Count Olaf, who had disguised himself as a sailor named Captain Sham and worked his charm on Aunt Josephine, despite their protests.
Children, go to town and gather the supplies for the hurricane, would you? Here's a list of everything we'll need. I have to go. There may be realtors lurking about. Oh, I've invited that lovely gentleman, Captain Sham, over for dinner, so be quick about it.
Jeszcze coś?
Let's see. The list says we need to get limes, cucumbers, and blankets.
Okej. Więc tak. Ja najpierw sobie zrobię szybkie cięcie. Bo jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie mam pieniędzy, żeby dokupić sobie, kurde, korzystanie z Bandicama, więc po 10 minutach powinien się sam wyłączyć, a tego nie chcę, więc wolę sam robić cięcia, więc cięcie. No. I już jestem. Czosnek. Jeszcze tam na razie nie wchodzę, bo pamiętam, że tam będzie kontynuacja fabuły, dlatego na razie nie chcemy. Chcemy tutaj pojechać w lekki eksplorat. Okej, łódka. I wszystko jest wysoko. Dobra, nieważne. Wchodzimy. Dzień dobry.
Uh-oh. Looks like we're stuck.
See if you can find another way out. I'll go watch for Olaf.
Okej. Żan.
A rat! I really don't like those things.
Ile tego jeszcze tu będzie? Jeszcze coś tu było, pamiętam. Nie, nie pamiętam ile, ale pamiętam, że coś tu jeszcze było. Okej.
O tym. A no fakt. Tu gdzieś się zaraz też otworzy. Nie wiem, czy to jest maksymalny limit. A tu się otworzyło. Coś.
R is for rapacious, which here means stealing from others out of intense greed.
Okej. Mamy RK. Coś tu właśnie było, trzeba było wyciągnąć. Nie, dobra. Ja to dobra, to sięgnąłem, okej. Tu coś... Mówię, że coś było. Tu, nie, tam. Kółko jeszcze. Nie. Co to zrobiło? Już zaczynam się denerwować. Gubić się w tej cholernej grze, no to jest masakra. Aha! Okej. Piotrek ślepy nie wie, co się stało. Bo po co? Tu coś zniszczyć, tak się teraz będę... Otwieraj, otwórz, znaczy otwieraj, proszę. No co? Dobra, otworzyłaś, dziękuję. O, teraz.
Look, some limes in a crate. Exactly what we need. But I can't get through this little opening. You try, Sunny.
A mówiłem, że będzie etap dla słoneczka? Już wygląda coś jeszcze zrobić. Czy nie? Albo to wpier... Chcesz, co się rusza, albo to, co się nie rusza. Czyli po prostu wszystko, tak? Okej. Cytryny tu są. My na razie sobie przejdziemy troszkę dalej. Od razu zrobimy sobie drogę powrotną. Ciekawe, czy by się udało tak. A dobra. Nie ma za co.
<laughs> These limes sure are sour.
Okej. Zaczynamy. Aha, i nagle się drzwi otworzyły.
<laughs>
Sorry, że jak Wioletka coś mówiła, ja też coś...
A crab!
Kurwa.
A crab! I Need to watch out for his kinsmen.
No. Widzę! Dobra. Nie ma to jak...
I shouldn't go in here until I go unlock the gate to get Klaus.
Dobra, dobra. Nie marudź.
No sign of so-called Captain Sham. Did you find anything in the store?
We found some limes.
You two stay here and look out for Olaf and his henchmen.
Shit.
I'll go see what I can find.
Save, tak? Nie. Aha, czyli mogę tu ładnie. Jezu, nic nie widać. To wiaderko nie. Dobra. Beczki. Oko. Oko.
Count Olaf would would if he could could, but he couldn't couldn't, so now he can't can't. S is for schism, which here means the division of an organization into two arguing groups, caused by one member suddenly behaving in a greedy and violent manner.
Okej. Szukamy wszystkiego, co się da. A propos. Dobra, tu przynajmniej nie jest tak ciemno jak... Dziękuję. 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 Jeszcze tylko 9. To dookoła. Najpierw przeskoczysz? Przeskoczysz. No dobra. Wchodź tu, tu nic. Tu by trzeba było wejść. Jakoś. Na dół? No cóż. Trzeba posprawdzać wszystko. Bo kurde, coś mi się wydaje, że ja coś już przeoczyłem. Tu mogę otworzyć? Nie wiem, whatever. Nie wiem, czy ja w ogóle tu tak naprawdę powinienem przechodzić, tak? Bo to mogłoby podchodzić pod, o właśnie, pod cheatowanie. Oko. Tu dookoła.
No chodź tu. Tu nic, tu nic, to koło. To, okej. Co i pewnie się otworzyło? Na górze. Dobra, tam wchodzimy, będzie pierwszy lepszy save. Kończę odcinek, bo... No. Lekko szczytowałem. Nie, i tak mi nic nie przyszło z tego, bo... Aha, dobra, tu stąd przyszedłem. Wchodzimy tu z powrotem. Wchodzimy tu kurwa z powrotem. Teraz się da tu otworzyć. Idziemy tu. Poduszki, chrzan. Whatever. Aha, tutaj serduszko, cytryny, tu będzie walka na bank. Oko też się przyda. Co tu jeszcze? Tu coś jakiegoś, nie? Zbierzmy sobie. Bo co, możemy, a co? My nie możemy.
There you go.
Dobra, zaczynamy walkę, bo na bank tu się sekwencja walki.
Violet and I can't get through there, Sonny. Let's see what you can do.
Albo i nie. O Jezu. To nie jest tak łatwo na przykład znaleźć. Bo u Słoneczka też pewnie są te oka. Dziwne. Co? Violetka teraz to nie wiem. Zrobi z tego koszyk piknikowy? Dobra, wchodzimy tu. Jak nie znalazłem oka, to sorry. O.
There's the bald man.
Another one of these ragamuffins, huh?
Yo, łysy.
Ouch.
Co jest? Jak mówiłem, minęło to 10 minut, które mi dają na nagrywanie. I tak, pokonuję łysego.
You think this?
No kończ z tymi zwłokami. Pokonuję tylko łysego.
Ouch!
I tak.
Będzie save, więc nawet nie patrzę, czy Jezu, będzie save i nie patrzę nawet, ile mi to zajęło.
Sorry for him.
Aha.
We've got everything Aunt Josephine asked for. Now we can get back to her house and out of this rain.
No, idealnie.
The Baudelaire children returned from town to find Aunt Josephine's house disturbingly quiet, except for all the rattling and howling caused by the intense storm outside.
Where could Aunt Josephine be?
That hole in the window pane is shaped just like it.
And here's a note. It's full of misspellings and bad grammar.
Aunt Josephine is so meticulous about spelling and grammar. I don't think she would have made so many mistakes by accident.
It's a code. She's trying to tell us something. But to decipher it, I'll need some of her grammar books. I'll need the correct spelling of every English word that ever, ever existed, a handbook for advanced apostrophe use, and basic rules of grammar and punctuation.
Dobra, jest save. Ja tu się z wami, widzowie, pożegnam. Więc tak. Jak chcecie, komentujcie, subskrybujcie, wezmę jeszcze tylko serduszko. Najlepiej dwa jakby były. Jezu, nie pamiętam, bo to było jakieś dziwne imię. Ją? Aha, no dobra. Więc ja w tym miejscu się z wami żegnam. Serduszko może jeszcze się pojawi. Więc stanę, tak. I tak, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie.